Płomień Czarny Las, Orzeł Kiedrzyń. Zakończyła się derbowa rywalizacja wysokim, pewnym zwycięstwem gości. Z nami kapitan drużyny przyjezdnej. Orzeł wygrywa pięć do zera. Nie da się ukryć, że też trochę ta czerwona kartka na początku meczu wam pomogła w takim wysokim zwycięstwie.
No, na pewno mecz ustawił się dla nas, to trzeba powiedzieć. Piąta minuta karny, jeden zero, czerwona kartka. Więc wiadomo, to było siłą rzeczy, że z kolejnymi minutami nam się grało łatwiej i wykontrowaliśmy ich po prostu. Ale też pokazaliśmy mądrość w grze i na spokojnie, bez, bez większego szaleństwa, że tak powiem, udało się wygrać i, i to najważniejsze, bo no, zależało nam szczególnie na tym meczu, żebyśmy wygrali. Wiadomo, tak jak pan wspomniał, mecz derbowy rządzi się swoimi prawami, więc to e, też e, kości trzeszczały, trzeba powiedzieć. I, no ale takie są mecze derbowe, najważniejsze, że dla nas.
No właśnie, mimo że tutaj wynik był pięć do zera już po pierwszej połowie, tak naprawdę mecz był praktycznie rozstrzygnięty, bo mieliście to spotkanie pod kontrolą, to nie brakowało walki, nie brakowało dyskusji z sędziami, czyli taka typowa derbowa otoczka.
No na pewno tak. Wiadomo, mimo że oni przegrywali już trzy zero, grali w dziesiątkę, jednak też nie poddali się. No tak jak mówimy cały czas, takie są mecze derbowe i nikt nie chce odpuścić. Wszyscy się znamy praktycznie, tak, więc teraz my możemy przez na pewno pół roku chodzić z podniesioną głową.
Odnoszę wrażenie, że nawet gdybyście grali jedenaście na jedenaście, to byliście po prostu lepsi, bo dało się zauważyć, że szybko operujecie piłką, macie pomysł na grę.
Znaczy na pewno, na pewno yy, gramy dobrze piłką, dobrze się w tym czujemy. Yy, myślę, że tak jak pan wspomniał, że też na spokojnie byśmy, byśmy rozegrali, to może <laughs> trochę niedosyt, że wygraliśmy pięć zero w, dziesiątkę, no ale to już nie od nas zależy, tak? Tak się sytuacja ustawiła na boisku i tak graliśmy, ale tak jak pan wspomniał, myślę, że jedenaście na jedenaście też byliśmy drużyną lepszą.
Ta druga bramka, którą strzeliliście, była naprawdę bardzo piękna, taka akcja no, najwyższych lotów, podanie, podanie, podanie i, i gol. To widać, że, że, że macie to wytrenowane.
Znaczy na pewno dużo trenujemy zagrań właśnie takich w uliczkę. Akurat udało się też, też mi się to idealnie zagrać. Idealnie Sebastian Lachowski wszedł w tempo, dograł i Karol wykończył, tak? Więc tak jak pan wspomniał, taka typowa, można powiedzieć, typowa akcja z treningu, tak? Ale udało się na meczu, no najważniejsze.
Ten wynik pięć do zera świadczy o tym, że strzelacie bardzo dużo bramek w tym sezonie. Nieprzypadkowo macie najwięcej strzelonych goli w tej, w tej lidze i dzisiaj to potwierdziliście. Zresztą wasz rywal dzisiaj też dużo bramek strzela, ale no, dzisiaj wy strzeliliście pięć, oni ani jednej.
No tak jak pan wspomniał, udaje nam się strzelać dużo tych bramek. Na pewno te ostatnie mecze faj, fajnie nam się ustawiały, bo prze, przeważnie po dwudziestu trzydziestu minutach już było dwa trzy zero i mogliśmy spokojnie dogrywać. Więc później na, że tak powiem, na, na takim spokoju, chłodna głowa, można No łatwiej, łatwiej jest po prostu, łatwiej, bez, bez adrenaliny, że tak powiem, bez stresu można spokojnie dograć i, i wtedy łatwiej wszystko idzie.
Zanim zapytam o kibiców, którzy tutaj szaleją za, za twoimi plecami, to jeszcze ci powiem, że no, macie lidera cały czas, piąte z rzędu zwycięstwo i nad, jesteście na dobrej drodze, żeby rundę jesienną skończyć właśnie na pierwszym miejscu.
No na pewno wiadomo, cel, jaki jest, wiadomo, gramy o pierwsze miejsce i o awans. No fajnie będzie właśnie skończyć, skończyć na pierwszym miejscu. Wiadomo, wtedy później będzie trzeba przepracować dobrze zimę i, i to inni będą musieli się martwić, nas gonić, a my będziemy grać swoje, tak.
Ostatnia właśnie kwestia, kibice dzisiaj świetną atmosferę stworzyli, derby, więc musiało być gorąco także na trybunach, oprawa była naprawdę dobra, w trakcie meczu, także po meczu podziękowaliście i, i to się fajnie gra, jak, jak jest taki doping.
No na pewno tak, chcieliśmy też tutaj ja w imieniu drużyny podziękować za to. Życzymy sobie też na, na każdym meczu, żeby tak było, bo naprawdę fajnie, fajnie się gra. No i miejmy nadzieję, że będzie coraz, coraz lepiej, coraz więcej kibiców. Wiadomo, od rundy wiosennej tutaj są plany, żeby zacząć już grać u siebie w Kiedrzynie, więc myślę, że też tych kibiców będzie coraz, coraz więcej, tak? Bo wiadomo, że jak drużyna gra, gra u siebie, no to też, też więcej, więcej tych, tych kibiców chodzi. Teraz wiadomo, to na Wiktorii na północy, więc nie każdemu, że tak powiem, po drodze, żeby gdzieś tam dojechać.
Ale wasza dyspozycja też sprawia, że, że, że kibice będą przychodzić.
No na pewno też, na pewno też to ma wpływ. Wiadomo, jak drużyna wygrywa, no to tych kibiców jest siłą rzeczy więcej.
Dzięki, powodzenia.
No, dziękuję.